Tutaj pewną barierą są finanse, bo profesjonalne wózki do gry są bardzo drogie. Koszt takiego jednego wózka to pieniądze rzędu 10 tysięcy złotych. Człowiek postacią drużyny jest grający trener, Krzysztof I to jest ten zawodnik oznaczony numerem 8 który obecnie jest członkiem kadry narodowej oraz uczestnikiem Paralimpiady Blondyńskiej. Koszykówka na wózkach opiera się na podobnych zasadach co zwykła koszykówka. Odbrecz jest na takiej samej wysokości, bo jest to ma takie same wymiary. Kroki to dwa odetchnięcia w bez odbijania piłki. A potem podanie lub źródła, tu jeden piłki. I tak kółko. Zresztą możemy to świetnie obserwować podczas tego meczu pokazowego. Tu jeszcze ciekawostka. Każdy zawodnik ma inną punktację w zależności od stopnia niepełnosprawności. Zaczyna się od jednego punktu, kończy na 4,5. Im mniejsza punktacja, tym mniejsza sprawność. Punktacja całego pięciu osobowego zespołu nie może przekroczyć 14,5 punktów. Warszcy z rypiezy. Drużyna która wiąże ja nadzieję od września będzie rywalizować w drugiej połowie jakoś jako na łódź. When a sucker mc's try to prove a point with Trezor's trio I win the serious job from sun to sun and from day to day I sit down life, a night, I break new rhyme. I put the same that miracles never cease I created the devastating masterpiece I'm gonna rock the mic, dread never resist that I say it goes like this when I was coming home late One dark afternoon, reporters stopped me for an interview She said she's heard stories, she's heard fables That are vicious on the mic And turn the table, this young reporter I legend must have been true I said by the way baby what's your name said I told by the name I, he can't satisfy you with a little worm, but I can bust him with my super sperm, I go do it, I go do it, I go do it, I go do it, do it, do it. and I'm down, and I'm down. Story, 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 you know, I I can't the story of my life you, told me. I, want you to... I was born in anaheim To am a sucker people that are ready to jail screaming out the say I am, I am somebody. Now you know your heart. do I met this girl. She said to me, honey, if you wanna be my baby, you got to give me money. Turned around, didn't need no harm. Huh? I knocked her out with the box. She's I said, no, no, baby, it's not like that. Cause we all about making that cool, cool. Like TNT. <laughs>